Witam na kanale Gotuj z Maszką. Dzisiaj będziemy robić karkóweczkę pieczoną w piekarniku z ziemniaczkami. Do naszej dzisiejszej karkóweczki my potrzebujemy pieczarki, serek, cebulka, ketchup, sól i pieprz. Teraz my mamy je umyte, przygotowane. Solimy naszą karkóweczkę. Kupiłam mięsnym, ubita już karkówka, żeby ona była krucha. I takie większe dwa kawałeczki. Układamy sobie ładnie, pieprz dodajemy. I wtedy my teraz robimy ketchup na karkówkę i wstawiamy no, do lodówki, żeby ona nam się troszeczkę przygotowała. I w taki sposób ona ma postać z pół godzinki w lodówce. A ja tymczasem przygotuję cebulki, papry i pieczarki. Cebulkę robimy w taki sposób. Będzie na karkówkę później cebulka i pieczarki, a na to my damy serek. Jest bardzo fajne danie, jak mają przyjść do Was gości. Można zrobić więcej na, sam, na całą rodzinkę lub na gościnę. To jest smaczne. I teraz serek na bok. Pieczarki my robimy w taki sposób. Jest naprawdę bardzo fajny smak. Karkówka jak postoi z ketchupem jest idealna krucha. Także próbujcie. Jak wyjmę karkówkę, to pokażę Wam dalej, co robić. Pokroiłam pieczarki, cebulkę, serek jest potarty i jeszcze zrobiłam takie parę małych ziemniaczków. Wrzucimy do karkóweczki. Stawiamy swoją karkówkę ładnie. Bardzo ładne, duże kawałki. Rozkładamy tak ładnie, proszę. Teraz rzucamy pieczarki. Ładnie równo rozkładamy. Troszeczkę solimy. Dajemy cebulki.
Staramy się tak sobie poukładać. I na to my rzucamy serek. I gdzieniegdzie my sobie rzucimy te ziemniaczki. Troszeczkę posolimy ich. I rzucamy tu ziemniaczki. I wstawiamy do piekarnika. Wstawiamy na e, początek na dwadzieścia minut. Wstawiamy na sto osiemdziesiąt stopni. A później Wam jeszcze podpowiem.
Zobaczcie, jak wygląda karkóweczka po dwudziestu minutach. I teraz my po tych dwudziestu minutach zrobimy na dwieście stopni na piętnaście minut.
I nasza karkóweczka już jest upieczona. Jak Wam się podobają przepisy, subskrybuj i zostaw łapkę do góry.